Halo, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Kolejny dzień z piękną pogodą, z pięknym słońcem. Widzicie tutaj w tle takie żółte odcienie, żółte odbijania, to wszystko przez nową narzutkę. Znaczy, <laughs> o, widzicie jak słońce świeci, po prostu nie można go zobaczyć. Zmieniłam pościel, bo Stefanek postanowił napaskudzić na poprzedniej, więc poszła do prania, więc akurat tak się zdarzyło, że mam jedną kapę różową i jeden kocyk szary. No i drugi kocyk, który miałam w zanadrzu, jest żółty. No i tak możecie zobaczyć, że no nie do końca mi tutaj pasuje do wystroju, no ale póki co niech będzie, póki co niech ta pościel będzie przykryta na żółto, no i też tak bardziej żółtawo zrobiło się w tym pokoju, więc tak, tam z tyłu też możecie zobaczyć pudło, ogromne pudło, które do mnie dotarło. Dotarło do mnie pudło z kosmetykami, co do których mam specjalne, specjalne plany, ale to jeżeli chcecie się dowiedzieć, to obserwujcie mój profil główny, kanał główny, kanał Madziof, tam dowiecie się, dla kogo te kosmetyki zostały przygotowane. Także dzisiejszy dzień nagrywek, możecie zobaczyć, już jestem prawie że gotowa, włosy wysuszone, jeszcze bez makijażu. Także dzisiaj dzień nagrywek, plus jeszcze musimy dzisiaj skoczyć z moim synem na szczepienie. Na szczepienie, bo dostał wezwanie z naszej przychodni, także będziemy się musieli przespacerować. Także cóż, no zapraszam na dzień z nami i zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie oczywiście moje vlogi. Proszę bardzo, pokażę Wam z bliska, co tu się znajduje. Takie paczuszki, także wspaniały dzień. Moja wspaniała żółta narzuta kocykowa. Ta narzuta jest w ogóle z Shein. Bardzo fajnie się sprawdza, bardzo milutka, fajne takie prążki. Niespotykany wzór. No i to wszystko. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Również ten główny.
Girl, give me a reason, even when it ain't enough. Holding it and believing.
Show me what we got in love. Girl, give me a reason. Even when it ain't enough, holding and believing. Show me what we got in love. In love. Show me what we got in love. In love. Show me what we got in.
You said it all the time, you never like that. Put it in the trunk and never right back. Got my shit like it's tighter than facts. Keep my shit light. Ay, ay.
Pokaż, gdzie cię szczepili. O, taki muł.
Teeth on my brain, you like to put it up. Shawty came through, she like a big nut. On a nice face, I call it baby face. This shit was R&B, then don't forget the bass.
A co to masz? Co to jesz?
Pizzerię sobie kupiłem.
Pokaż. Dobre to? Dobre to? O Jezus, jak pachnie, ale strasznie dużo keczupu.
To jest sosik.
Witajcie, drodzy obserwatorzy. Nadszedł czas na przetestowanie tego oto sprzętu. Oczywiście nie będę go testowała na sobie. Mam przy sobie królika doświadczalnego, mojego męża, który zezwolił, użyczy nam swojej ręki, kawałka swojej ręki do tego, żeby przetestować, czy to urządzenie działa.
Kawałek, kawałek.
Ja mam lekkiego cykora, żeby tej maszyny wypróbować na sobie, także będziemy testować na moim mężu. Co trzeba zrobić najpierw? Najpierw trzeba ogolić rękę, bo żeby to urządzenie zadziałało, musi być skóra bez włosków, więc najpierw będziemy musieli ten fragmencik ogolić.
Then don't forget the bass. Yo, shawty like the way I talk. She like the way I sing, the way I fuck. Yo, shawty like a piece of chalk. Before I write, I like to break her off. Whoa. Shit is like an easy flow. That habanero spicy mango flow. Yeah. Coming straight out the bungalow.
Ogoliliśmy dwie ręce. Ta troszeczkę się tutaj zaczerwieniła, no bo oczywiście ogoliłam bez pianki. Tą ogoliliśmy z pianką i teraz tej nie będziemy depilować maszynką IPL-em, a tą będziemy depilować właśnie maszynką IPL-em, więc mamy zaznaczone, zaznaczyłam sobie wspaniale, profesjonalnie kredką do ust moje pola, w które będę strzelała i jedziemy.
IPL-em.
Oto nasze pudełeczko, nasz zestawik oczywiście był już otwierany. Otwierałam go, bo musiałam wyciągnąć maszynkę do golenia, która również była w zestawie. I oto jest nasz zestaw. W zestawie mamy maszynkę, mamy ładowarkę, ale czy to jest bezprzewodowe? Nie jest bezprzewodowe, musi być podłączone, prawda?
To nie jest ładowarka, to jest zasilacz, który musi być podpięty tutaj, ponieważ tu jest takie... To nie jest bezprzewodowe, to nie jest na baterię. Tutaj trzeba prąd podłączyć. O, czekaj, bo
Aha, no właśnie, a ja myślałam, że to może być bezprzewodowe, ale nie jest, więc do tego potrzebujemy prądu. I mamy takie wspaniałe okularki, które zaraz założę i mamy też instrukcję.
instrukcja.
I keep my shit on the bungalow.
Girl, give me a reason.
Nie strzelaj we mnie. Jak się teraz włącza? Jak się teraz włącza?
W instrukcji musisz przeczytać.
<laughs> No to nie przeczytałeś po chińsku.
Po angielsku, proszę cię.
Zaczynamy nasz test. I teraz tak, trzeba włączyć urządzenie. Urządzenie włącza się. Czy poprzez? Trzeba dłużej przytrzymać.
Dłużej, tak, dłużej przytrzymać główny przycisk.
Tak. Słyszycie to? Jak szura? Włączył się wiatraczek. Tutaj też chodzi taki wiatraczek. To jest zapewne jakieś chłodzenie. Wow, tam w środku coś się błyszczy.
Nie strzelaj może.
To jest zapewne jakieś chłodzenie. Tutaj są takie dziurki, tutaj czuję powietrze, więc urządzenie mamy już włączone i pierwsze, co trzeba zrobić, to trzeba wybrać, jaką moc wybieramy. I jest tutaj taka tabelka w instrukcji, która pokazuje, jak wybrać taką moc, więc Piotr ma jasne włosy brąz i białą skórę, więc ustawimy na 4, między 4 a 5. Zacznijmy może od... Chcesz na 4, czy wolisz zacząć od trójeczki delikatnie?
No tam twierdzą, że 4 dać.
4. No to zacznijmy od 4, żeby nie było lipy. Tutaj jest licznik, ile strzałów zostało wykonanych, nie wiem.
Nie, ile pozostało jeszcze do wykonania?
Ile pozostało? A, ile pozostało do wykonania. No, właśnie, no odwrót. Tylko że no coś tutaj nie gra, jakieś musiały być testowe zrobione wcześniej, albo coś zrobione. No to co, zaczynamy?
No?
A jeszcze muszę ubrać okulary. Okulary.
A, no to najważniejsze.
Okulary.
Nie, chyba nie może być tak.
Cyk.
Tylko odwrotnie, bo położyłaś tutaj na tym wlocie powietrza. Nie możesz tak.
Aha, no tak. Tak, tak. Dobra.
Prawda?
I trzeba szybko przycisnąć na łapę. Dawaj. Dawaj łapsko. Zamknij oczy. On robi taki dźwięk.
Okej. Pykło. Tyle, nie bolicie?
Nie bardzo czuć ciepło w momencie strzału, czuć taki gorąc. Możesz wyłącz może od razu. Jest tam, że ten, zmieniła się ta liczba tych strzałów. Dziękuję.
Śmierdzi. <laughs> Śmierdzi spaloną świnią. Pokaż, czekaj.
Możesz okulary zdjąć, Magda.
Aha, przepraszam, już jestem z powrotem. Wącham to. Nie, nie śmierdzi. Wolicie to?
Nie. Dlaczego miałoby boleć?
No i teraz ciekawe, czy tutaj odrośnie coś. Czy powinno odrastać kępkami z tego, co słyszałam? Jakieś takie pojedyncze kępki powinno, na przykład tu odrośnie, a reszta nie. Albo już nic, albo Piotr jest tak odporny, że po prostu już mu nic nie odrośnie. Więc tak, więc mamy dwie ręce, jedna wydepilowana, znaczy skrawek dłoń, skrawek ręki wydepilowany, drugi niewydepilowany, więc zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jakie będą efekty.
Show me what we got in love. Girl, give me a reason. Even when it ain't enough, only to believe it. Show me what we got in love. In love. Show me what we got in love. In love. Show me what we got in.